Witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was, dla Baskiego i jego siostry tą oto piosenkę. Young Kubala, twój stary musi za to zapłacić. Ale zanim to, to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów. A są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Wydupcaja, pozdrawiam najlepszą parę na świecie, Czerwoną Martynę oraz Damiana Cieplyszewa. Pozdrawiam Oskara Oskara, pozdrawiam Richarda, pozdrawiam Czemu Jajuch, pozdrawiam Heni, pozdrawiam Przem X, pozdrawiam Anetę Bąk, pozdrawiam Kiew, pozdrawiam Kefa, pozdrawiam cały Allblock, pozdrawiam cały gang, pozdrawiam Mrożonego, pozdrawiam Zakrętkę, pozdrawiam Maskowe, pozdrawiam Wojtka Olejniczaka, pozdrawiam Robaliniego Live'a, pozdrawiam Antonio Romantika, pozdrawiam Kamila Linka, pozdrawiam Flesza i Podłogę, pozdrawiam Simona Gostorilej, pozdrawiam NoX YouTube, pozdrawiam Noiler, pozdrawiam ósmą szkołę podstawową, pozdrawiam Hugo Kikocha, pozdrawiam Annę Drabik, pozdrawiam Wydupca Jaszotę, pozdrawiam X-Michu, pozdrawiam Oskara Krawczyka, pozdrawiam Dziki Dzik, pozdrawiam Kordelka, pozdrawiam Suebej, pozdrawiam Solosa, pozdrawiam Golfa Wulkanowego, pozdrawiam Alanka Szczurka, pozdrawiam Sebastiana Antczaka, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Samka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Kinga Górską, pozdrawiam Wikusie, pozdrawiam Karola Friza Wiśniewskiego, pozdrawiam Najka, pozdrawiam Przemka X, pozdrawiam Kanika, pozdrawiam Ninę Toja, pozdrawiam Cygana, pozdrawiam Uchmarki, pozdrawiam Pawelokę, pozdrawiam Tupsona, pozdrawiam Waschę, pozdrawiam Gabrysię, pozdrawiam Kacpra, pozdrawiam Kacper 2132 i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, a teraz nie przedłużając wam zbędnego balastu, nagram dla was ocenę tej oto piosenki Young Kubala.
Last year, Ioniq 5 was awarded World Car of the Year.
Young Kubala, twój stary musi za to zapłacić.
Ja zaraz wam pierdolę koncert. Stary,
To jest na kanale Wydupca i Szotę.
Sisz! Sisz!
<laughs> Śmieszna taka piosenka, nawet fajna.
Kurwa, mam 10 HP, jak coś ty zjebie. Nie ma takiej kurwa opcji. Ta płyta to.
Siuś!
Wiem, za dużo przekleństw, ale wiem, że wy nie doceniacie przekleństw, ale musiałem to zrobić dla Baskiego, dlatego ciebie też, Baski, pozdrawiam. A tą piosenkę oceniam dla ciebie w skali od 0 do 10 na 10, 9, bo jest naprawdę cool, zarąbista. I ciekawe, czy innym się spodoba. Wbijajcie tutaj do kanału, na kanał Wydupca i Szoty i oceniajcie, czy ta piosenka jest hitem YouTube, czy nie. Bo według mnie uważam, że jest hitem. I to wielkim hitem hitowym, można powiedzieć. Dlatego moja ocena tej piosenki to 10 na 9. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z oceniania piosenki dla siostry Baskiego, o jeszcze pozdrawiam jego siostrę, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. Do zobaczenia jutro, bo jutro będę oceniał po kolei każde wasze piosenki. Okej, to pa, cześć, na razie i dobranoc, pa.